Dobry, już myślałem, że pana nie ma. Zbudziłem. Hydraulik był wzywany. Jakaś usterka jest do naprawy czy coś. Ładne mieszkanko. O, a meble? Włochy? A, no Włochy, Włochy. Ja wiem, proszę pana, bo się troszkę na tym znam. Mhm. Szwagier pracuje przy meblach. Fachowiec pierwsza klasa. No i poduczył się człowiek trochę od niego, jak żeśmy razem meble składali. Wie pan, <laughs> trochę się robiło to tu, to tam. Długo by opowiadać. A pan czym się zajmuje? O, no tak, rozumiem, nie ma na to czasu dziś. Łazieneczkę, rozumiem, znajdę w przedpokoju, tak? Proszę się nic nie martwić, ja się wszystkim zajmę. A co tutaj tak mniej więcej to konkretnie się stało?
Śpi pan? Ale z pana śpioch. Musi pan podejść do łazienki, mamy problem. O, dobre roletki. Proszę pana, antywłamaniowe między innymi. Uuu, ale ciężko chodzą. Ktoś tu spartaczył robotę, ewidentnie. Proszę pana, ja wiem, jak taka roletka powinna chodzić, bo kuzyn takie montował w Norwegii. O, tam to się zarabia, a nie to co tu. O, <laughs> wstał pan już, no dobra, to chodźmy. Pokażę panu, o co chodzi. No, chodźmy, chodźmy. Proszę pana, dziarskim trzeba być. Ja zawsze byłem i w szkole, i w wojsku. Proszę brać przykład ze mnie. Tak, proszę pana, sprawa jest poważna i nic dziwnego, że pan mnie wzywał. Otóż czuje pan smród? Odór unoszący się z odpływu? Proszę powąchać. No proszę, proszę poczuć. No, może fetor nie jest zbyt wyraźny, ale jakże niebezpieczny. Wie pan, że to gazy się cofają z rur ściekowych? A gazy, proszę pana, są bardzo niebezpieczne. Ja wiem, że pan jest może teraz lekko przerażony, ale spokojnie zajmę się tym. Coś panu pokażę. Proszę. No, proszę, proszę. Syfon. Masz pan do dupy, proszę pana. On jest odpowiedzialny za cofanie się gazów. Dlatego wymienimy syfon i po kłopocie. Co prawda nie jest to łatwa naprawa, no i tanio też nie będzie, ale właściwie nie ma wyjścia. A, jeszcze jedna rzecz. Kawki jakby pan zrobił, bo już po 12, a ja nie piłem jeszcze. A, jeszcze jedno. Pan też sobie chlapnij, to może się pan obudzisz wreszcie. Już myślałem, że pan nie zrobisz tej kawki. Fajno, dzięki. Chyba się pan nie obraził. O, piękny malunek. Pan to ma gust.
Ja znam się trochę na tym i widzę, że nie jest to byle jaki obrazek. Naprawdę dobre, jak to się mówi, odwzorowanie. Musiała to stworzyć jakaś znana figura. A? Mylę się?
Ojciec.
Słucham?
Ojciec go namalował.
To masz pan piekielnie zdolnego ojca. Ja wiem, co mówię. A pan przypadkiem nie ma talentu po nim? Bo ja swój talent hydrauliczny, proszę pana, to mam po ojcu. Na bank. Bo żadnej, proszę pana, żadnej szkoły w tym kierunku nie kończyłem. A radzę sobie całkiem dobrze. No, zresztą pan już wie. A właśnie, skoro już o tym, to udało mi się usunąć awarię, proszę pana. Nowe kolanko trzeba było założyć. Na szczęście miałem przy sobie. No i biorąc pod uwagę robociznę i elementy, to tanio nie wychodzi. No muszę wziąć 700 zł. No muszę, no taniej to się po prostu nie bierze. Do widzenia.